Kościele, chcę dzisiaj powiedzieć Ci coś bardzo ważnego i od samego rana diabeł bardzo nie chce, żebym to powiedziała i ja właśnie to powiem. Kochani, o strachu zostało powiedziane bardzo dużo. Dużo poselstw, żeby się nie bać i tak dalej, i tak dalej. To nie zmienia faktu, że wielu chrześcijan się boi. Również się wstydzi tego, że się boją i czują się potępieni za to, że się boją, że nie umieją sobie poradzić inaczej z tą sytuacją związaną z koronawirusem i tym strachem. I chcę Wam pokazać, jaką szują diabeł jest. Bo najpierw przynosi Ci strach, a potem każe Ci się potępiać za to, że wpadłeś w ten strach. A przecież to on Ci go dał. Nienawidzę rzeczy, które on podsyła i nienawidzę myśli, które nam podsyła. Potępienie i wstyd są takie demony, które się tak nazywają. I one próbują dzisiaj do Ciebie pukać. One próbują Ciebie, Kościele, okłamywać, że musisz się wstydzić i chcą Cię potępić, że nie poradziłeś sobie z sytuacją wystarczająco dobrze. Diabeł Cię będzie dobijał, a Ty musisz powiedzieć jemu: hej, jesteś pokonany, mieszka we mnie Chrystus. Nie masz prawa się do mnie odzywać, diable. Najgorsze sny, których po prostu nie znosicie, to te, w których jesteście nago przed wieloma ludźmi i bardzo się wstydzicie. Sama też miałam takie sny. Obraz Jezusa umierającego na krzyżu w jakiejś tam szmatce na genitaliach jest przekłamany. On nie miał majtek ze szmatki. On tam wisiał nago. On poniósł cały twój wstyd. Dzisiaj wstyd dla ciebie nie istnieje. Nie ma dzisiaj wstydu dla Bożych dzieci. Mówię do chrześcijan narodzonych na nowo, nie mówię do niewierzących osób, które jeszcze się zastanawiają, czy iść z Bogiem, czy nie. Dzieckiem Boga nie jesteś z automatu, jesteś nim, jeżeli wyznajesz Jezusa Panem. Jeżeli powiedziałeś Mu: wierzę w Twoją śmierć i wierzę w Twoje zmartwychwstanie, wyznaję Cię Panem mojego życia i w ogóle wierzę w Ciebie, jesteś narodzoną na nowo osobą i do takich osób mówię. Jeżeli nie jesteś narodzoną na nowo osobą, zrób to, co przed chwilą powiedziałam. Więc do chrześcijan. Kochani, czujecie się dzisiaj zaatakowani tym, że Kościół Mocy, którego jestem częścią, wychodzi na ulicę, mówi, żeby się nie bać, mówi, żeby nie zamykać kościołów i tak dalej, i tak dalej. Misie, to nie jest w ogóle atak na was. To nie jest po to, żebyście się poczuli gorzej. To nie jest po to, żebyście teraz myśleli o sobie źle i patrzyli na siebie w lustrze i w ogóle myśleli, że nie jesteście wystarczająco dobrzy czy coś takiego. To nie jest po to. To jest po to, żeby pokazać, że jest więcej. Dzisiejsza sytuacja w ogóle, która się dzieje na świecie, ona pokazuje nam stan naszego serca. Jeżeli nasze serce i nasz umysł, nasza dusza jest w takim stanie, że się boi, to Bóg cię za to nie poniża i On cię za to nie potępia i On cię nie będzie zawstydzał za to. Jeżeli czujesz wstyd, na przykład oglądając nasze jakieś posty, czy oglądając nasze filmiki, w których mówimy, żeby się nie bać i tak dalej, to czujesz go dlatego, że diabeł cię atakuje dodatkowymi myślami. Mówi ci: zobacz na nich, oni się nie boją, a ty się boisz, co z tobą nie tak? Szczel diabłu po prostu w pysk. Nie pozwólcie sobie wmawiać takich rzeczy. Jeżeli widzisz, że się boisz, to jest coś, z czym przychodzisz do Boga.
I mówisz: Jezusie, przecież ja chciałem naprawdę stać na Tobie. Może mi trochę nie wyszło, ale to nic. Wczorajszy wstyd zostawiam za sobą i dzisiaj chcę iść inaczej. Wpuszczam Ciebie w każdą dziedzinę mojego życia. Wpuszczam Ciebie tam, gdzie Cię jeszcze nie było w moim życiu. Posłuchaj, nie możesz zrobić tak, żeby On stał w progu Twoich drzwi. Pozwól Mu, żeby wszedł i się rozgościł w każdym miejscu Twojego domu. Oczywiście mówię o Twoim ciele, jako Twoim domu, Twoim namiocie, w którym jest zamknięty Twój duch, narodzony na nowo zresztą. Kiedy wpuszczasz Boże światło, ono wymiata całą ciemność. Całą. Rozumiesz? I jeżeli dzisiaj widzisz jakieś braki w sobie, ty się nie potępiaj tym. Jak ja odkrywam coś, na czym mogę popracować, to się cieszę. Uśmiecham się i w ogóle dziękuję Bogu, że mi to pokazał. Mówię, wow, rozpracuję ten temat i pójdę do przodu. I będę jeszcze bardziej niezniszczalna dla kłamstw diabła. Rozumiesz? Proszę cię, nie potępiaj się. Nie ma dla ciebie wstydu. Chrystus umierał na krzyżu nago, po to, żebyś ty nigdy się nie musiał wstydzić niczego. Swojej przeszłości, swojej teraźniejszości. On nie kocha cię dlatego, że jesteś wystarczająco dobry, albo ze względu na ciebie, albo cokolwiek, co ty robisz. On cię kocha ze względu na siebie samego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Jezus kocha cię ze względu na siebie samego. To nie jest związane z tym, jaki ty jesteś, ale z tym, kim On jest i jak On kocha. On dlatego cię kocha. A nie dlatego, że na przykład robisz coś dobrego, co wiąże się z tym, że jakbyś zrobił coś złego i jakoś upadł, to On się od ciebie odwraca. Bóg nie może zaprzeć się siebie samego, a On zamieszkał w tobie cały. I On się ciebie nie zaprze nigdy, bo musiałby się zaprzeć samego siebie. Dzisiaj nic nie oddzieli cię od miłości Chrystusowej, którą Bóg ma dla ciebie. Nic. Znowu, kto ma uszy, niechaj słucha. Nic nie oddzieli cię od miłości Chrystusowej. A potępienie to jest mój najbardziej znienawidzony demon, dlatego że przez całe życie mnie potępiał. Szczególnie protestanci, my znamy ten werset, że nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie. Ja go znałam całe życie w głowie, ale on nigdy nie wpadł do mojego serca. Diabeł potępiał mnie przez całe moje życie o wszystko. Zeszły tydzień czułam się potępiona i robiłam sobie samej wyrzuty za to, że nie zrobiłam wystarczająco dobrej herbaty moim przyjaciołom, a bardzo chciałam ich ugościć pyszną herbatą, którą umiem robić. I ona mi nie wyszła. I ja się czułam po prostu jak śmieć. I to się nie dzieje tak po prostu, że my się tak po prostu czujemy. My się tak czujemy dlatego, że diabeł próbuje znaleźć dojście. Rozumiesz? Nie ma dla ciebie potępienia. To nie znaczy tylko tyle, że już nigdy nie pójdziesz do piekła, bo Jezus w tobie zamieszkał. To też jest prawda. Nie pójdziesz do piekła, kiedy Jezus w tobie zamieszkał. Ale to też znaczy, że nie ma dla ciebie potępienia w tych pomniejszych sprawach. Nie możesz się potępiać za błąd, za niezrobienie czegoś tak, jak myślałeś, że coś zrobisz. Ja w imieniu Jezusa Chrystusa teraz związuję całe potępienie, które próbuje do ciebie przychodzić i które zasłania ci oczy. Jeżeli zamieszkał w was Jezus, On jest zadowolony z was, z tego, że Go do siebie wpuściliście.
To jest wasz uczynek sprawiedliwości, uwierzenie w Jezusa. Jest nieważne, czy daliście się na chwilę pokonać temu strachowi, czy wpadliście w jakąś panikę. Nie wstydźcie się tego i nie potępiajcie się za to. Przyjdźcie ze stanem waszego serca teraz do Boga. Powiedzcie: Duchu Święty, wpuszczam Cię w to miejsce, wpuszczam Cię w ten strach. Chcę odkryć Ciebie, takiego, jakiego Cię jeszcze nie znałem. Kiedy my wychodzimy na ulicę głosić Ewangelię, to nie po to, żebyście wy się potępiali, że wy nie wychodzicie. Rozumiecie? Kiedy my mówimy i krzyczymy, że się nie boimy, to nie po to, żebyście wy się czuli źle, że wy nie podnosicie swojego głosu. Tak długo, jak będziecie słuchać potępienia w takich rzeczach jak przejawy prawdy i w ogóle stania w mocy, będziecie widzieli zagrożenie i agresję względem was. A to nie jest wymierzone w was. To jest wymierzone w diabła, w jego kłamstwa. Kościół Mocy to ludzie, którzy są miłośni. Kościół Mocy to ludzie, którzy kochają i robią to, co robią ze względu na miłość, a nie przez to, że są cwaniakami i próbują się popisać, że my teraz wychodzimy na ulicę, jak wszyscy inni się boją i nie wychodzą. Nie, to są bzdety. Diabeł próbuje was okłamywać na temat naszego Kościoła, bo wie, co robi, bo wie, że to, co głosimy, wprowadza ludzi w świadomość tego, kim jest Chrystus i kim są oni, kiedy On w nich mieszka. To jest strategia, żeby ludzie nas nie słuchali, żeby nie wchodzili w pełnię tożsamości, którą Chrystus dla nich ma. Nieważne, czy dzisiaj żyjesz tak jak my, to nie jest ważne. Ważne jest, żebyś ze swoim stanem dzisiaj przyszedł do Boga. Ty się przede wszystkim zajmij tym, żeby sytuacja, która pokazała Ci, w jakim stanie jest Twoje serce teraz, żeby była dla Ciebie możliwością przyjścia do Boga z tym, obejrzenia tego, w ogóle przyjrzenia się tego, wzięcia tego pod lupę i powiedzenia: Duchu Święty, ja nie chcę tak mieć. Ja nie chcę tak. I ja nie mówię, że Ty musisz chcieć tak jak my. Ja nie wiem, w ogóle nie musisz, nie musisz. Ja chcę tak jak mamy, ale Ty nie musisz chcieć tak jak ja mam. Fajnie by było, gdybyś chciał, ale nie musisz chcieć. Ale chodzi mi o to, że ty przyjdź w ogóle do Boga ze stanem swojego serca, a nie potępiaj się i wstydź. Bóg cię kocha, zamieszkał w tobie Chrystus, Boża miłość się na ciebie wylewa, jesteś sprawiedliwością Bożą w Chrystusie, uczyniony doskonałym już na wieki jedną ofiarą Chrystusa. Halo! Nie ma dla ciebie potępienia. Nic nie odłączy cię od Chrystusa, od Jego miłości. Czy ty rozumiesz, że Bóg cię lubi, że On cię kocha, że On się lubi na ciebie patrzeć, że lubi z tobą rozmawiać o normalnych rzeczach, nawet o obieraniu ziemniaków, a nie tylko wtedy, kiedy wznosisz ręce i masz jakąś podniosłą atmosferę. On jest w tobie tam, gdzie jesteś. On z ciebie nie wychodzi, On się ciebie nie zapiera i On też nie narzuci na ciebie pewnej formy odwagi, jeżeli ty tego nie zechcesz, jeżeli do Niego z tym nie przyjdziesz. On cię kocha w ogóle, wiesz. Za to, że wziąłeś Jezusa do siebie, że zaprosiłeś Go do domu i nieważne, czy On dzisiaj stoi tylko w progu, czy rozgościł się całkowicie u ciebie. Ja kiedyś powiedziałam Bogu coś takiego i to jest takie moje, ja nie mówię, że każdy musi tak, ale ja powiedziałam kiedyś Bogu coś takiego. Chcę, żeby było Ci we mnie wygodnie. Kto ma uszy, niechaj słucha.
Głupie skojarzenia w ogóle odpycham w imieniu Jezusa Chrystusa teraz. Powiedziałam tak, chcę, żeby Ci było we mnie wygodnie, Boże, i żebyś mógł się poruszać tak, jak chcesz, na Twoich zasadach. W ogóle chcę też, żebyś mógł się też w jakiś sposób rozsiąść, jakby we mnie, nie? Chcę być dla Ciebie takim wygodnym miejscem, żeby Ci było dobrze we mnie, Boże. Mam nadzieję, że łapiecie w ogóle głębię tego. Boga zamysłem nigdy nie jest to, żebyś czuł się potępiony, kiedy ktoś stoi w mocy. Silni podnoszą słabszych, tylko że słabsi nie dadzą się podnieść, jeżeli będą dawali diabłu się potępiać. I to jest sedno tego. Norbert Marczyński, mój taki osobisty duszpasterz, mój lider, on zawsze mówi tak: jeżeli jestem na stole, a ty jesteś na podłodze, to ja nie zejdę do ciebie na podłogę, ale podam ci rękę i wciągnę cię na stół, na ten stół. Możesz siedzieć na podłodze, patrzeć w górę na stół, na którym ktoś jest i czuć się potępiony, że siedzisz na podłodze, a możesz wyciągnąć swoją rękę i pozwolić się podnieść i wejść na stół. I tylko tak pozwolisz sobie pomóc. Wiesz dlaczego? Jest napisane, że kiedy Chrystus zostanie wywyższony, to pociągnie wszystkich ze sobą. I to, co On chce zrobić, On chce ciebie pociągnąć do siebie. On już raz zszedł na świat i się uniżył. Dzisiaj, to jest chyba coś bardzo grubego, co teraz mówię, bo nie planowałam tego. Dzisiaj jest czas wywyższenia. On dzisiaj wywyższa swój Kościół. I tu nie chodzi o uwielbienie, bo uwielbienie jest tylko Jego. Wywyższenie jako podniesienie. On się poniżył raz i zdegradował do poziomu mrówki i przyszedł na ten świat. Ale dzisiaj On już siebie nie poniża. Dzisiaj ty musisz chcieć wejść na stół, na którym Chrystus stoi. Jego ręka już jest w twoim kierunku wyciągnięta. W ogóle wyprostować swoje nogi, wstać, chwycić rękę Boga i dać się wciągnąć na ten stół. Bo On już nie będzie z tobą rozmawiał na pułapie ziemi. On rozmawia z tobą na pułapie stołu. Na pułapie stołu. I to jest bardzo ważne. Nie daj się poniżać, nie daj się potępiać, nie daj się zawstydzać. Diabeł jest szmatą po prostu, że robi to ludziom. Ja nienawidzę tych zagrywek, nienawidzę tego z całego serca, dlatego że ja zostałam uwolniona z tego. Moje myśli zostały przemienione i ja już nie myślę w sposób potępieniowy i nienawidzę diabła za to, że potępia ludzi. Kocham ludzi i chcę, żeby widzieli, że nie muszą się potępiać, ale zrozumieją to tylko wtedy, jeżeli sercem zapragną czegoś więcej. Proszę, zapragnij czegoś więcej, a wtedy przyjdź do Boga z tym.